Życie pędzi. Spotkania, terminy, zobowiązania. Otwieram drzwi do domu, a pierwszym widokiem jest stos ubrań na kanapie, którego nie udało mi się schować od 3 dni. Głęboki oddech. Frustracja. Czy organizacja i szybkie tempo życia naprawdę są ze sobą sprzeczne? Tak myślałam przez długi czas, aż odkryłam, że problemem nie był brak czasu, ale nadmiar rzeczy i zbyt skomplikowane systemy. Kiedy zaczęłam wprowadzać zasady minimalistyczne inspirowane japońską prostotą, wszystko się zmieniło. Dziś udaje mi się utrzymać porządek w moim domu, nawet w najtrudniejszych dniach. A teraz podzielę się dokładnie tym, jak to robię. 7 strategii, które odmieniły moją relację z przestrzenią domową, mogą wydawać się proste, ale ich wpływ jest głęboki. Czwarta strategia, w szczególności, zrewolucjonizowała moją rutynę z dnia na dzień. Doskonale pamiętam moment, w którym zrozumiałam, że coś musi się zmienić. Właśnie wróciłam do domu po męczącym dniu w pracy. Moja mała córka była głodna, mój mąż jeszcze nie wrócił, a ja ledwo mogłam znaleźć miejsce w kuchni, żeby przygotować proste danie na kolację. Szuflady przepełnione utensyliami, których rzadko używałam. Szafki pełne pojemników bez pokrywek. Powierzchnie pokryte urządzeniami, które miały ułatwiać mi życie, ale w rzeczywistości tylko zajmowały miejsce. To tam zrozumiałam. Problem nie polegał na braku organizacji, ale na nadmiarze rzeczy próbujących zająć tę samą przestrzeń. Pierwszy sposób, który odkryłem, aby utrzymać porządek nawet przy mało czasu, to praktyka jeden wchodzi, jeden wychodzi. Wydaje się to oczywiste, ale ile razy kupujemy coś nowego, nie pozbywając się starego? Zacząłem to stosować rygorystycznie. Nowa para butów? Musi wyjść inna. Nowy sweter? Stary musi znaleźć nowego właściciela. Na początku było to wyzwanie. Ciągle pojawiała się myśl, a co jeśli będę tego potrzebować później? Z czasem zauważyłem, że rzadko tęskniłem za przedmiotami, które opuszczały mój dom. Przeciwnie, każda wolna przestrzeń przynosiła uczucie lekkości, jakiego żadna nowa kupowana rzecz nie mogła mi dać. Ta prosta praktyka dramatycznie zmniejszyła nagromadzenie w moim domu. Szuflady przestały się przelewać, szafki zyskały przestrzeń. A co najważniejsze, codzienna konserwacja stała się znacznie prostsza. Mniej przedmiotów oznacza mniej rzeczy do sprzątania, organizowania i przechowywania. To prosta matematyka, która całkowicie zmienia codzienność. Druga strategia przyszła, gdy zauważyłem, że poświęcam dużo czasu na reorganizowanie tych samych obszarów wielokrotnie. Dlaczego nie stworzyć systemów, które działałyby na moją korzyść zamiast przeciwko niej? Obserwowałem swoje nawyki przez tydzień, gdzie kładłem klucze po przyjściu, gdzie ubrania zwykle się gromadziły, które przedmioty używałem najczęściej. Na podstawie tych obserwacji stworzyłem intuicyjne stacje w całym domu. Blisko drzwi wejściowych zainstalowałem mały konsol z wieszakami na klucze i torby, szufladę na korespondencję oraz koszyk na buty. W kuchni zorganizowałem szafki tak, aby przedmioty codziennego użytku były w zasięgu ręki. W łazience stworzyłem poranną stację ze wszystkimi produktami, których używam do przygotowania się, dokładnie w kolejności, w jakiej ich używam. Te małe zmiany wyeliminowały te cenne minuty spędzane na szukaniu rzeczy lub decydowaniu, gdzie je schować. Teraz wszystko ma swoje logiczne miejsce, zgodne z moimi naturalnymi ruchami po domu. A najlepsze jest to, że są to systemy, które utrzymują się niemal automatycznie, wymagając minimalnego wysiłku, aby pozostały funkcjonalne, nawet w najbardziej napiętych dniach. Trzecim sposobem, który zrewolucjonizował moją organizację, było wprowadzenie minimalistycznych rutyn 5-minutowych. Zauważyłem, że czekałem na duże bloki wolnego czasu na uporządkowanie domu, co rzadko się wydarzało. Dlatego zacząłem wykorzystywać małe momenty w ciągu dnia. Gdy woda na herbatę się nagrzewa, organizuję szufladę. W przerwach reklamowych serialu, który oglądam, składam i odkładam kilka ubrań. Podczas szczotkowania zębów organizuję blat w łazience, korzystając z wolnej ręki. Te mikrorutyny stały się niemal automatyczne i co zaskakujące, są odpowiedzialne za utrzymanie około 80% porządku w moim domu. Nie lekceważ mocy 5 minut skoncentrowanych na jednym zadaniu. Konsekwencja tych małych działań przynosi znacznie bardziej trwałe wyniki niż sporadyczne długie maratony organizacyjne. Innym odkryciem, które poczyniłem, było to, że często tylko przenosiłem bałagan z jednego miejsca w drugie, nie rozwiązując go naprawdę. Dlatego wdrożyłem czwartą strategię – tworzyć mniej bałaganu od samego początku. Zacząłem przetwarzać rzeczy od razu, zamiast odkładać na później. Korespondencja? Otwieram ją, gdy przychodzi, wyrzucam to, czego nie potrzebuję, a resztę archiwizuję lub załatwiam na bieżąco. Ubrania? Trafiają bezpośrednio do kosza na brudną odzież lub z powrotem na wieszak, nigdy na tę słynną krzesło do ubrań. Naczynia? Myję je od razu po użyciu lub wkładam bezpośrednio do zmywarki. Ta zmiana myślenia była przełomowa. Zamiast spędzać godziny w weekendy na zmaganiach z zaległościami, zacząłem inwestować sekundy w ciągu dnia, zapobiegając ich powstawaniu. Odkryłem, że zajmowanie się czymś od razu zazwyczaj zajmuje mniej czasu niż odkładanie tego na później i późniejsze zmaganie się z górą spraw do załatwienia. Piąta forma związana jest z fundamentalną zmianą w moim podejściu do przedmiotów. Zacząłem szczerze kwestionować każdy element w moim domu. Zastanawiałem się nie tylko, czy przynosi mi radość, ale czy naprawdę ma jakieś praktyczne zastosowanie w moim obecnym życiu. Odkryłem, że wiele przedmiotów pozostawało ze mną z przyzwyczajenia, obowiązku lub niepewności co do przyszłego użycia. Prowadziłem więc system pudełek przejściowych. Przedmioty, co do których podejrzewałem, że już ich nie potrzebuję, trafiały do zamkniętego pudełka opisanego datą na dno szafy. Jeśli po 3 miesiącach nie odczuwałem ich braku lub nawet nie przypominałem sobie, co było w pudełku, opuszczało ono mój dom niesprawdzone. Byłem zaskoczony, jak wiele rzeczy, które uważałem za niezbędne, po prostu przestało mi przeszkadzać. Ta praktyka pomogła mi nieustannie doskonalić moje rzeczy, zatrzymując tylko to, co naprawdę wnosi wartość do mojego codziennego życia. Efekt? Każdy przedmiot w moim domu ma teraz wyraźny cel i określone miejsce, co sprawia, że utrzymanie porządku jest nieporównywalnie prostsze. Szósta strategia przyszła do mnie, gdy zauważyłem, że wiele obszarów w moim domu zawsze wracało do chaosu, niezależnie od tego, ile razy je organizowałem. Wtedy zrozumiałem, że niektóre rozwiązania przechowywania po prostu nie pasują do mojej rzeczywistej rutyny. Zdecydowałem więc, że funkcjonalność będzie dla mnie ważniejsza niż estetyka. Ta piękna, dekoracyjna skrzynka, która uniemożliwiała zobaczenie zawartości, została zastąpiona otwartymi koszami, w których mogę natychmiast zidentyfikować i uzyskać to, czego potrzebuję. Głębokie szuflady, w których wszystko się mieszało, teraz mają proste przegrody, które utrzymują każdą kategorię na swoim miejscu. Szerokie szafy, w których stosy się zawalały, przearanżowane z pośrednimi półkami, które eliminują potrzebę układania przedmiotów w stosy. Każde rozwiązanie zostało przemyślane, aby zredukować tarcie, te małe przeszkody, które gdy się sumują, zniechęcają nas do utrzymania porządku. Teraz, aby schować coś na właściwe miejsce, jest tak łatwo, jak pozostawić to poza miejscem. Ta prosta zmiana perspektywy zapewniła, że organizacja utrzymuje się nawet w najbardziej męczące dni. Siódmą, a może najważniejszą metodą, którą odkryłem, była praktyka ciągłej reewaluacji. Nasze życie nie jest statyczne. Zmieniamy zainteresowania, rutyny, potrzeby. Dlaczego więc nasze domy miałyby pozostać niezmienne? Przyjąłem zwyczaj każdorazowej oceny systemów, które stworzyłem, z każdą zmianą pory roku. Co działa? Co znów wraca do chaosu? Jakie obszary są zaniedbywane? Jakie nowe potrzeby się pojawiły? Ta szczera analiza pozwala mi nieustannie dostosowywać mój dom, aby dalej działał na moją korzyść, a nie przeciwko mnie. Pamiętam, kiedy zdałem sobie sprawę, że system, który stworzyłem do przechowywania ubrań mojego syna, przestał działać. Urósł i teraz chciał wybierać swoje ubrania, ale nie sięgał do szuflad, które zarezerwowałem. Zamiast upierać się przy starym systemie, po prostu go dostosowałem. Przeniosłem jego ubrania do niższych szuflad i stworzyłem wizualne etykiety, które pomagały mu zidentyfikować, gdzie powinno znajdować się każdy rodzaj ubrania. Ta elastyczność to to, co pozwala utrzymać organizację na dłuższą metę, nawet w obliczu nieuniknionych zmian, które przynosi życie. Nie chodzi o stworzenie idealnego systemu raz na zawsze, ale o gotowość do ewolucji i adaptacji w miarę potrzeb. Jedną z największych przeszkód, które napotkałem, była właśnie idea perfekcji. Uważałem, że jeśli nie mogę utrzymać wszystkiego idealnie zorganizowanego, to nie warto nawet próbować. Było to wyzwalające, gdy zdałem sobie sprawę, że organizacja nie musi być doskonała, by była funkcjonalna. Dom, w którym się żyje, nigdy nie będzie w idealnym porządku przez cały czas. I nie powinien być. Prawdziwym celem nie jest estetyczna perfekcja, ale stworzenie przestrzeni, która działa dla ciebie i twojej rodziny, która jest łatwa do utrzymania i która promuje spokój zamiast stresu. Czasem oznacza to akceptację drobnych niedoskonałości w imię praktyczności. Gdy zacząłem wprowadzać tę strategię, zauważyłem zmianę nie tylko w przestrzeni fizycznej, ale także w moim stanie mentalnym. To przytłaczające uczucie, które odczuwałem po powrocie do domu po długim dniu, stopniowo zostało zastąpione poczuciem ulgi. Mój dom stał się naprawdę azylem, a nie dodatkowym źródłem stresu. Zauważyłem również, że każda mała wygrana w organizacji generowała pozytywny efekt domino w innych obszarach mojego życia. Dzięki mniejszej ilości czasu spędzonej na szukaniu rzeczy lub zmaganiu się z bałaganem, miałem więcej czasu na to, co naprawdę się liczyło. Więcej chwil jakości spędzonych z moją rodziną, więcej czasu na zadbanie o siebie, więcej mentalnej energii na projekty, które mnie inspirowały. Jednym z najbardziej zaskakujących odkryć było to, jak organizacja przestrzeni fizycznej wpłynęła na moją organizację mentalną. Z mniejszą liczbą bodźców wizualnych rywalizujących o uwagę, mój umysł stał się jaśniejszy, bardziej skoncentrowany. Codzienne decyzje stały się prostsze, od wyboru, co założyć, po przygotowanie posiłków. Ta jasność umysłowa jest szczególnie cenna w zabiegane dni, gdy czas i energia są cennymi zasobami. To tak jakby każda czysta i zorganizowana przestrzeń w domu tworzyła odpowiadającą przestrzeń w moim umyśle, umożliwiając jaśniejsze myśli i decyzje bardziej zgodne z moimi wartościami. Mówiąc o wartościach, ta podróż skłoniła mnie do głębokiego zastanowienia się nad tym, co tak naprawdę ma dla mnie znaczenie. Zdałam sobie sprawę, że wiele przedmiotów, które trzymałam, było związanych z osobą, którą myślałam, że powinnam być, a nie z tym, kim naprawdę jestem. Książki, których nigdy nie przeczytam, ale które wyglądały na wyszukane na półce. Sprzęt hobbystyczny, który odzwierciedlał aspiracje, a nie rzeczywiste zainteresowania. Ubrania, które pasowały do życia, którego nie prowadziłam. Uwolenie się od tych przedmiotów sprawiło, że poczułam, jak gdybym dawała sobie pozwolenie na bycie autentyczną.
Na docenienie tego, co naprawdę przynosi mi radość, a nie tego, co imponuje innym lub pasuje do zewnętrznych oczekiwań. Ta autentyczność przyniosła mi poczucie bezpieczeństwa, którego nigdy bym się nie spodziewała znaleźć dzięki porządkowaniu domu. Uczucie, że mój dom prawdziwie odzwierciedla to, kim jestem, bez udawania czy masek. To pocieszające wracać do przestrzeni, która wydaje się szczera, która opowiada tylko te historie, które zdecydowałam się zachować, a nie wszystkie historie, które mnie spotkały. Często pytają mnie, jak utrzymać ten porządek, gdy żyje się z innymi ludźmi, partnerami, dziećmi, współlokatorami, którzy mogą nie podzielać tych samych priorytetów. To było prawdziwe wyzwanie w moim własnym domu. Podejście, które zadziałało, polegało na tym, aby nie próbować na siłę przekonywać wszystkich do minimalizmu od razu, ale stworzyć systemy tak intuicyjne, aby podążać za uporządkowanym przepływem było łatwiejsze niż tworzenie bałaganu. Na przykład umieścić kosze dokładnie tam, gdzie ubrania mają tendencję do gromadzenia się. Tworzyć stacje zwrotne przy drzwiach, aby porzucone przedmioty można było łatwo oddać na swoje miejsca. Uprościć proces organizacji na tyle, aby stał się on drogą najmniejszego oporu. Nauczyłem się także, jak ważne jest negocjowanie stref wspólnych i stref osobistych. Niektóre części domu muszą działać dla wszystkich, podczas gdy inne przestrzenie mogą odzwierciedlać indywidualne preferencje. Ta elastyczność była kluczowa dla utrzymania harmonii domowej, a jednocześnie promowała organizację we wspólnych obszarach. Z czasem wydarzyło się coś interesującego. Korzyści płynące z organizacji zaczęły mówić same za siebie. Moja rodzina zauważyła, jak łatwiej jest znaleźć to, czego potrzebują, jak dom wydaje się bardziej przestronny, jak sprzątanie stało się prostsze. Stopniowo, bez presji, zaczęli przyjmować niektóre z nawyków, które zauważyli u mnie. Innym kluczowym aspektem było dostosowanie moich oczekiwań dotyczących organizacji do różnych faz życia. Kiedy moje dziecko było niemowlęciem na przykład, zaakceptowałem, że niektóre przestrzenie po prostu będą chwilowo bardziej chaotyczne. Zamiast walczyć z tą rzeczywistością, dostosowałem moje systemy, aby je uwzględnić. Stworzyłem strefy kontencji, specyficzne obszary, w których bałagan był dozwolony, pod warunkiem, że ograniczał się do tej przestrzeni. Dawało mi to poczucie, że wciąż mam kontrolę nad szerszym otoczeniem, nawet gdy niektóre obszary były tymczasowo w nieładzie. To elastyczne podejście uczyniło organizację zrównoważoną przez różne etapy życia. Nie jest to sztywny system, który załamuje się przy pierwszym oznaku stresu lub zmiany, ale płynny zestaw zasad, które dostosowują się do rzeczywistych okoliczności. Jedną z największych radości tej podróży było na nowo odkrycie przyjemności z naprawdę doceniania tego, co posiadam. Kiedy mamy mniej, ale z większą intencją, każdy przedmiot zyskuje rozszerzone znaczenie. Ta filiżanka herbaty nie jest tylko jedną z wielu ułożonych w szafce, ale filiżanką wybraną, tą, która idealnie mieści się w moich dłoniach i utrzymuje napój w idealnej temperaturze. Ten głębszy szacunek dla codziennych przedmiotów wprowadza niemal medytacyjną jakość do rutynowych czynności. Przygotowanie herbaty, posłanie łóżka, uporządkowanie półki – to wszystko stało się małymi rytuałami troski, a nie tylko zadaniami do odhaczenia z listy. I przy mniejszej ilości czasu spędzanego na zarządzaniu rzeczami odkryłem więcej przestrzeni na doświadczenia. Spacer na świeżym powietrzu bez pośpiechu, aby wrócić do sprzątania domu. Popołudnia z książką bez wizualnych rozproszeń związanych z niezakończonymi projektami. Kolacje z przyjaciółmi bez wstydu związanym z bałaganem w przestrzeni. Istnieje głęboka ironia w tym, że aby stworzyć więcej przestrzeni do życia, musiałem najpierw zmniejszyć liczbę posiadanych rzeczy. Aby zyskać więcej czasu, musiałem zainwestować początkowo w systemy i nawyki, które teraz oszczędzają mi godziny każdego tygodnia. Szczególnie cennym odkryciem było zrozumienie, że kluczem do utrzymania organizacji nie są wielkie gesty ani skomplikowane systemy, ale konsekwencja małych działań. Nawykiem stało się nigdy nie wychodzić z pokoju z pustymi rękami, zawsze zabierając coś, co jest nie na miejscu. Praktyka poświęcania pierwszych 5 minut po przebudzeniu na posłanie łóżka oraz ostatnich 5 przed snem na szybkie uporządkowanie pokoju. Te mikronawyki, powtarzane codziennie, tworzą efekt kompozytowy, który utrzymuje dom w dobrym stanie, bez konieczności dramatycznych interwencji. To jak codzienne podlewanie rośliny zamiast jej przelania raz w miesiącu, rezultat jest zdrowszy i bardziej zrównoważony. W trakcie tej podróży musiałem także stawić czoła pewnym ograniczającym przekonaniom na temat organizacji. Wierzyłem, że potrzebuję drogich i wyszukanych rozwiązań, tych samych organizatorów i systemów, które widziałem w magazynach wnętrzarskich. Było to wyzwalające odkrycie, że najskuteczniejsze rozwiązania były często najprostsze. Kosze, które już posiadałem, przekształcone w nowe funkcje. Przegrody do szuflad wykonane z kartonowych pudełek przycięte na wymiar, proste etykiety wykonane w domu. Skuteczna organizacja nie zależy od drogich produktów, ale od głębokiego zrozumienia swoich potrzeb i stworzenia odpowiednich rozwiązań. Ta sama mentalność rozciągnęła się poza obiekty fizyczne, obejmując także organizację czasu.
Zacząłem stosować podobne zasady do mojego harmonogramu, eliminując niepotrzebne zobowiązania, tworząc systemy dla powtarzających się zadań i priorytetując to, co naprawdę się liczy. Zauważyłem, że przestrzeń fizyczna i czas to podobne zasoby. Oba są ograniczone, oba cenne, oba łatwo fragmentowane przez nadmierne wymagania. Stosując tę samą intencjonalność w moim harmonogramie, którą zastosowałem w moim domu, znalazłem równowagę, która pozwala mi utrzymać oba aspekty w porządku, nawet w intensywniejszych okresach. Jedną z praktyk, które przyjąłem, było tworzenie codziennych rytuałów zakończenia. Tak jak restauracja przechodzi przez określone procedury, aby zamknąć noc, przygotowując się na następny dzień, zacząłem poświęcać kilka minut przed snem na przygotowanie mojego domu na kolejny dzień. Ten prosty rytuał obejmuje organizację kuchni, aby śniadanie przebiegło bez przeszkód, przygotowanie ubrań na następny dzień, szybkie sprawdzenie wspólnych przestrzeni i sporządzenie listy priorytetów na kolejny dzień. Te kilka minut wieczornej przygotowania oszczędza znacznie więcej czasu i energii następnego ranka, gdy oba te zasoby są ograniczone. Innym odkryciem był potencjał zasady widoczności. Zauważyłem, że często częściej używamy tego, co możemy łatwo zobaczyć i zapominamy o tym, co jest schowane w szufladach i szafach. Dlatego przearanżowałem szafy i spiżarnię, aby utrzymać w widocznych miejscach przedmioty, które chcę używać częściej. Zdrowe jedzenie na wysokości oczu w lodówce. Ulubione i uniwersalne ubrania na przodzie szafy. Codzienne artykuły na dostępnych powierzchniach. Ta prosta zmiana znacznie skróciła czas spędzany na szukaniu rzeczy i podejmowaniu decyzji, a także naturalnie skierowała mnie ku wyborom bardziej zgodnym z moimi celami. Z czasem to podejście rozszerzyło się poza organizację fizyczną, wpływając na to, jak strukturyzuję informacje cyfrowe, jak zarządzam finansami, a nawet jak organizuję myśli i pomysły. Zasady pozostały te same. Prostota, intencjonalność, intuicyjne systemy, ciągła rewizja. Jedną z największych radości tej podróży było dzielenie się tym, czego się nauczyłam z przyjaciółmi i rodziną. Nie w sposób narzucający czy oceniający, lecz oferując sugestie, gdy były one pytane, dzieląc się małymi zwycięstwami, będąc cichym przykładem tego, jak uproszczenie może przynieść więcej spokoju w codziennym życiu. Widzenie, jak te pomysły rezonują z bliskimi, z których każdy dostosowuje zasady do swoich własnych okoliczności i potrzeb, było głęboko satysfakcjonujące. Przypomniało mi, że choć nasze domy i rutyny mogą się różnić, pragnienie przestrzeni sprzyjającej pokojowi i dobremu samopoczuciu jest praktycznie uniwersalne. Najbardziej zaskakujące było może to, jak ta podróż zewnętrznej organizacji przyniosła równoległą podróż wewnętrznej organizacji. W miarę jak moja przestrzeń fizyczna stawała się bardziej uporządkowana i zamierzona, Moje myśli i priorytety podążały za tym samym kierunkiem. Stałam się bardziej wybredna nie tylko w kwestii przedmiotów, ale także zobowiązań, relacji, a nawet myśli, które pozwalałam zająć miejsce w moim umyśle. Ta klarowność stała się jednym z najcenniejszych darów tej praktyki, zdolność do rozróżniania tego, co istotne, od tego, co zbędne, nie tylko w moim domu, ale w całym moim życiu. Dziś, gdy patrzę na mój dom, widzę nie tylko uporządkowaną przestrzeń, ale także odzwierciedlenie wartości, świadomych wyborów i zgromadzonych doświadczeń. Każda część opowiada historię odkrywania, o tym, jak mniej naprawdę może znaczyć więcej, jak proste systemy mogą stworzyć wolność, jak małe, konsekwentne działania mogą głęboko zmienić nasze codzienne doświadczenie. Podróż trwa, rzecz jasna. Życie wciąż się zmienia, przynosząc nowe wyzwania i potrzeby. Ale teraz noszę ze sobą te 7 strategii jako pewną busolę. Praktykę jeden wchodzi, jeden wychodzi, tworzenie intuicyjnych stacji, minimalistyczne rutyny 5 minut, natychmiastowe przetwarzanie, aby zapobiegać gromadzeniu się rzeczy, nieustanne pytanie o to, co naprawdę wnosi wartość, priorytetowe traktowanie funkcjonalności w systemach organizacji oraz okresową reewaluację, aby dostosować się do życia w ciągłej zmianie. Te proste narzędzia zmieniły nie tylko mój dom, ale i moją relację z czasem, z przedmiotami, a co najważniejsze, z samą sobą. Piękno tego podejścia polega na jego dostępności. Nie wymaga dużych inwestycji finansowych, specjalnych umiejętności ani szczególnych warunków. Wymaga jedynie gotowości do kwestionowania starych nawyków, eksperymentowania z nowymi podejściami i doceniania przestrzeni, zarówno fizycznej, jak i mentalnej, jako cennego zasobu, który należy dbać z uwagą. Jeśli czujesz się przytłoczony chaosem, brakuje ci czasu na uporządkowanie swojego domu lub po prostu szukasz bardziej intencjonalnego podejścia do swojej przestrzeni, zapraszam cię do wypróbowania jednej lub dwóch z tych strategii. Nie jako ambitny projekt całkowitej transformacji, ale jako małe eksperymenty. Obserwuj, co rezonuje, co działa w twoim konkretnym życiu i buduj na tym. Prawdziwa organizacja, odkryłem, to nie ta, która zaimponuje gościom lub da idealne zdjęcia na media społecznościowe. To ta, która cicho wspiera twoje codzienne życie, tworząc przestrzeń dla tego, co naprawdę istotne. Która redukuje tarcia, zamiast dodawać presji. Która służy tobie, a nie odwrotnie. I być może najważniejsze, zrównoważona organizacja nie zależy od żelaznej dyscypliny ani niemożliwych do osiągnięcia standardów perfekcji. Zależy od samopoznania, systemów dostosowanych do twojej prawdziwej natury oraz współczucia w nieuniknionych momentach odstępstw. Gdy spojrzymy na to w ten sposób, organizacja przestaje być ciężarem i staje się aktem dbania o siebie, sposobem na codzienne tworzenie środowiska, które pielęgnuje twoje najlepsze ja. To jest prawdziwa obietnica organizacji inspirowanej japońskim minimalizmem. Nie domu z okładki magazynu, ale żywej, funkcjonalnej i spokojnej przestrzeni, która pozwala ci być obecnym dla tego, co naprawdę ważne w twoim życiu. Przestrzeni, która nawet w najbardziej obecnych dniach oferuje to uczucie ulgi, kiedy otwierasz drzwi i myślisz: jestem w domu.